I Dorota very... Dorota very much fuck. Very time, kurwa. Kloku se nagra, człowieku. Wiesz to Kloku ci powiem do tej kamery, kurwa. Ty se nagrywasz? Dorota very much fuck, kurwa. A Dorota lubi polskie kutasy i chuj, no i co? No i co? Myślisz, że Kloku to nagrałeś, upublikuj to na swojej stronie. Człowieku, ja na to wszystko rzucam swoją bluzę, kurwa, na to, kurwa.
Jezu.
Co? Co Kloku powiesz na to? Kloku? To se wytarłem, kurwa.
Nie.
Se weź, Kloku.
Myślisz, Darek, że ciekawe by było, kurwa, jak nagle byśmy się obudzili rano i ona by spała w salonie?
Myślę, że tak.
No i już bracia by się zintegrowały z powrotem. Graża się już, kurwa, strasznie zamulił.
Jebane wszystkiego. Kurwa ma. No co, kurwa? Prawdziwe jebane szkody.
Gonna give him a ring.
Co?
Kurwa, się przestał kurwa, że nagrywasz.
Co?
Się przestał kurwa, że nagrywasz.
<laughs>
Dobra, sobie wszystko.
Nie wiem, continue.
Ja tego z tego polecę.
Tu to za Honda. Audi. A4. Bieżący rok. I co się śmiejesz, kurwa, tam? Lubisz to? Co kurwa nie?
Tak, chyba ja to kurwa ten.
Gdzie mi to potem będziesz chłopaka? Ktoś może też?
Kurwa, Darek, to proszę.
No to proszę.
Dziękuję.
Szloku.
Tajlandzki?
Mam tu mam.
No.
Dziękuję.
Paprok, chcesz szlugę?
A jak masz?
Tajlandzką.
Dobra, mam.
A robimy przystanek na chwilę, na pizzę.
Dam ci z ręki, bo pogiczesz mi paczkę, kurwa, jak coś.
O, to ci obciążę tę paczkę. To można. Jaka harmonia nagle.
Mi też. Mi tu, chłopaku.